Witajcie, dziś mam dla Was krótki, ale intensywny odcinek, w trakcie którego chciałbym podzielić się z Wami 10 poradami, które znacznie ułatwią Waszą drogę do sukcesu. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
Zanim zaczniesz dążyć do sukcesu, zdefiniuj jasno i precyzyjnie, co to dla ciebie oznacza. Określ krótkoterminowe i długoterminowe cele, abyś miał wyraźny punkt docelowy. Opracowanie klarownych celów jest kluczowe na drodze do osiągnięcia sukcesu. Zacznij od zastanowienia się nad swoją wizją przyszłości i tym, co naprawdę chciałbyś, chciałabyś osiągnąć. Czym jest dla ciebie sukces? Czy to awans w karierze, rozwinięcie umiejętności, czy może osiągnięcie równowagi między życiem zawodowym a osobistym? Raz określone cele wymagają konkretnego planu działania. Sporządź harmonogram i listę zadań, które przyniosą cię krok po kroku do osiągnięcia postawionych celów. Posiadanie jasnych celów to pierwszy krok, ale równie ważne jest stworzenie efektywnego planu działania, który poprowadzi cię ku ich realizacji. Nie bój się popełniać błędów, ale naucz się z nich. Każda porażka może być cenną lekcją i szansą na osobisty rozwój. Patrz na błędy jako na część procesu, a nie jako na porażkę. Podejście do błędów jako do nieuniknionej części życia jest kluczowe w procesie osiągania sukcesu. Rozwijanie umiejętności miękkich, takich jak komunikacja, zarządzanie czasem i zdolności interpersonalne, stanowi fundamentalny aspekt drogi do sukcesu. Te umiejętności są kluczowe nie tylko w obszarze zawodowym, ale także w życiu osobistym. Inwestowanie w ich rozwój umożliwia skuteczniejszą współpracę z innymi, budowanie trwałych relacji oraz efektywne zarządzanie czasem, co przekłada się na osiąganie wyznaczonych celów. W dzisiejszym dynamicznym środowisku zawodowym posiadanie rozwiniętych umiejętności miękkich staje się nieodzownym elementem sukcesu, pomagając przewyższyć konkurencję i osiągnąć wyższy poziom samorealizacji. Bądź samodyscyplinowany, gdyż sukces często zależy od stałego wysiłku i konsekwencji. Nauka kontroli nad nawykami, efektywne zarządzanie czasem oraz konsekwentne trzymanie się planu działania są kluczowe, zwłaszcza w obliczu trudności. Samodyscyplina stanowi fundament, który umożliwia utrzymanie tempa pracy, skupienie na celach i osiąganie zamierzonych rezultatów, nawet w zmieniających się warunkach.
Zdrowe ciało i umysł stanowią podstawę sukcesu. Regularny ruch, zdrowa dieta i odpowiedni odpoczynek są kluczowe. Utrzymanie dobrego samopoczucia to nie tylko kwestia fizyczna, ale również wpływa pozytywnie na wydajność i efektywność w osiąganiu celów. Wysoka wydajność zaczyna się od dbałości o własne zdrowie, co przekłada się na lepsze funkcjonowanie zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej. Planuj z elastycznością, ponieważ świat się nieustannie zmienia, a sytuacje mogą się komplikować. Kluczowym elementem sukcesu jest umiejętność dostosowywania się do nowych okoliczności i otwierania na nowe pomysły. Zdolność do szybkiego reagowania na zmiany staje się istotnym atutem w dynamicznym środowisku zawodowym, umożliwiając skuteczne radzenie sobie z wyzwaniami i wykorzystywanie nowych możliwości. Twoje otoczenie ma istotny wpływ na sukces. Buduj pozytywne relacje, otwieraj się na nowe znajomości, ucz się od innych i bądź gotów do współpracy. Tworzenie pozytywnego kręgu społecznego nie tylko sprzyja rozwojowi osobistemu, ale także otwiera drzwi do nowych możliwości i inspiracji, wspierając cię na drodze do osiągnięcia sukcesu. Inwestowanie wysiłku w to, co naprawdę kochasz, sprawi, że praca stanie się bardziej satysfakcjonująca. Znajdź swoją pasję i koncentruj się na realizacji celów z nią związanych. To nie tylko źródło radości, ale również motywacja do osiągnięcia sukcesu, gdyż działasz z autentycznym zaangażowaniem i entuzjazmem. Czerp radość z drobnych rzeczy i praktykuj wdzięczność za nawet najmniejsze osiągnięcia. Wdzięczność kształtuje pozytywne podejście do życia i stanowi motywację na drodze do sukcesu. Docenianie nawet najmniejszych sukcesów pomaga utrzymać pozytywne nastawienie, co przyczynia się do długotrwałego doświadczania satysfakcji z własnych osiągnięć.